Nigdy nie byłam praktykująca. Teraz to się diametralnie zmieniło i odkąd poszłam, pojechałam pierwszy raz na Mamrę do Częstochowy, yy, zmieniło się moje życie, o... obróciło się całkowicie w drugą stronę i chodzę do kościoła co, co tydzień i jest to dla mnie bardzo ważne. To bardzo pomaga jakoś duchowo, pomaga mi osiągnąć taki duchowy, wewnętrzny spokój. I teraz ja czuję ten kontakt z Bogiem. To nie jest... Teraz ja mam zupełnie inne pojęcie wiary, pojęcie istnienia Boga, wiary katolickiej niż kiedyś. Ja poczułam, po prostu poczułam obecność Boga. Poczułam namacalną obecność Ducha Świętego. I to, to nie tak, że, że po prostu e, pojechałam i tam ktoś, nie wiem, wmówił mi czy coś, że po prostu uwierzyłam w to, co ksiądz mówi, czy ludzie. Tylko naprawdę to się czuje na duchowo i na całym ciele, i, i fizycznie, i psychicznie. Ludzie tam mdleją, y, śmieją się, płaczą. Czasami można usłyszeć, że ktoś mówi w jakichś dziwnych, starożytnych językach obcych. Y, czasami jakieś jęki przeraźliwe. Moja znajoma, która, którą tam spotkałam, która mieszka w Warszawie, która akurat siedziała dwie ławki za mną, aż nie zobaczyłam, jak ona nagle dziwnie się zachowywała. No, no nie tak, nie aż tak dziwnie, no po prostu zaczęła się y, śmiać takim dziwnym głosem, jak nie ona, no takim głosem, ym, no takim udziwnionym, bardzo, takim jakby trochę coś, coś jakby wrona krakała. My już y, z Karolem nie jesteśmy razem, ja już jeszcze tego nie, nie mówiłam w mediach, także y, on też, on też, on też wtedy uwierzył, on też wtedy y, prze, przeżył coś cudownego na tej mszy, y, ale razem aktualnie nie przeżywamy tego. No, Karol jest teraz, y, wyjechał za granicę do Austrii y, i tak nie kontaktujemy się tak często teraz.